Dzień dobry, kolejnego dnia. Dzisiaj jesteśmy na krótkiej scenerii Marsa. Właśnie ogrywamy kampera, robimy foty, bo stoimy na zakazie. Ale nie mogliśmy sobie darować tak pięknego widoku z skałami wietrznymi bodajże, żeby nie zrobić przy niej fotki. A jeżeli chcecie ją zobaczyć, to zapraszamy Was na nasz Instagram. Szefowa biega, robi foty. W ogóle piękne miejsce. Port de Mazarron. I tu mamy po drugiej stronie piękne, niestety dzisiaj wzburzone i chmurne niebo, ale ładne widoki. Skoczyło? Sprawdzam światła, bo śmiesznie nam skaczą na trasie. Gdzie mamy? O, tu nam się kostka wypięła. A, ci panie, no to ja już wszystko wiem. Tu nam się kostka wypięła w naszym profesjonalnym taśmowym obudowie. Coś musimy z nią zrobić ogólnie na przyszłość, bo widzę, że moja taśmo edycja nie pomogła. Muszę pójść poszukać szarej taśmy. Kojarzysz, gdzie może być? Ale ładne miejsce znalazłem do roboty, nie?
Ale mamy izolacyjną taśmę, może zrobisz to po bożemu. Raz a porządnie.
Ale to nie powinno być w ogóle taśma.
No to jak już jest, to może niech będzie taśmą izolacyjną, skoro to kable.
Szara też jest dobra.
Komentujcie. Powinna być lasotaśma szara, czy może i taśma izolacyjna do trzymania tej kostki od kabli?
Dalej mamy nierozwiązaną kwestię trytytek i zipu, więc...
Mamy trytytki rozwiązane, wygrały trytytki. Chyba 8 do 1.
Trrr.
Natomiast kwestia kabla i czym się go izoluje, no to...
To nie jest izolacja, tylko żeby kostkę nam tu utrzymało, muszę to podklejać, albo takie specjalistycznie to bardzo fajnie zrobione. I żeby nam nie skakało światło. Ja obstawiam, że to było, że to światło nam skakało i tak świeciło dlatego dziwnie.
No to już znasz przyczynę.
Tak, dlatego idę po drugą warstwę taśmy.
No i wszystko. A ja nagram te widoki ładne.
Jednak szara.
Żeby nie było, jeszcze taka ciekawostka, że nasz kamper to byle jaki kamper. To kolor naszego kampera to Bianco Corfu.
Był, ale już go przemalowaliśmy trochę.
A jak, to możecie zobaczyć w poprzednich odcinkach.
W międzyczasie okazało się, że
Że nie mogliśmy otworzyć maski w ogóle, żeby zobaczyć tą magiczną żaróweczkę. Więc stosujemy coś takiego, co znalazłem. I nie jest to WD-40, a olej wielofunkcyjny do smarowania. Ze względu na to, że nasz kamper ma więcej lat niż my, musimy mu posmarować ten otwieracz.
35 lat bez smarowania.
Bardzo możliwe, że nigdy to nie było smarowane, więc musimy to plus tutaj ten mały wichajsterek i tą sprężynkę, która ma już też 130 parę lat, nasmarować.
Piasek i sól ogólnie im nie służą.
No nie służy, na pewno. To jest dźwignia. To jest ta dźwignia jeszcze. Jak coś ma się ruszyć, a się nie rusza?
To WD-40.
Albo w tym wypadku już lepsza opcja. Olej.
Odcinek będzie miał tytuł Co nam się tym razem zepsuło.
O! A co jeszcze jest? Olej czy jest? O, jest. Trochę go spalamy, ale jest. Jest.
Jak tam majster maska się otwiera?
Otwiera.
To co tam szukasz?
Linki prędkościomierza. Gdzie ona idzie? Ja do Pawła muszę zadzwonić.
Nasz mobilny <laughs> mechanik. Pawcio, odbierz.
Dzień dobry. Przepraszam, że przeszkadzam ci pewnie w dzień wolny, ale ja sprawa techniczna. Prędkościomierz nam nie działa. Gdzie to było, kojarzysz? Czekaj, ja ci...
Jest to tył skrzyni, do dołu.
Pod osłoną jeszcze pewnie.
Tam doszedł nad skrzynię, to tam wchodzi linka w skrzynię. Chyba, że się linka zerwała.
Nie, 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 bo ona tak jakby działa, nie działa, działa, nie działa. A mówisz, że gdzie? To jest tam, gdzie jest powietrze? Gdzie poduchy?
Nie, nie, nie. Za przednimi kołami musiałbyś, powiedzmy, władować się pod kamper przednimi kołami próbować.
Dobra. Widzę. To jest taki stryczek, taki złączniczek?
To jest taka linka.
Dobra. To muszę zjechać na jakiś parking sensowny. Jestem pod marketem, to zaraz sobie to ogarnę. Bo stoję przy drodze.
No, to zobacz tam, kurde, już nie pamiętam, jak dokładnie to było mocowane, ale może, że ta linka po prostu się tam wysunęła stamtąd.
Dobra, dobra, bo raczej jak sprawdzałem olej, czy tutaj te rzeczy, raczej nic nie naruszyłem.
Nie, raczej nie, raczej nie.
Dobra. Dobra, to będę kombinował w takim razie, bo my z przygodami jak zawsze oczywiście. Dobra, rozkładam się z akcją naprawczą pod skrzynią. Prawdopodobnie wysunął nam się trochę przewód. Włażę. To jest linka, która wchodzi do skrzyni. Nie wiem, czy cokolwiek tu zobaczę. Tu mam jakąś linkę. Tu mam linkę. Tu mam linkę. To jest od ręcznego. To jest jakiś, nie wiem, coś. Nie wiem, gdzie grzebie i nie wiem, jaki ten kadr wygląda. Ale jest to bardzo ciekawe, że osoba nie znająca się na mechanice właśnie siedzi pod autem. No nie wiem. Może się naprawi. Zobaczymy. Tak wyglądam leżąc pod autem. Aktualnie pod zbiornikiem paliwa. Wylazłem. Coś tam powciskałem, coś tam posprawdzałem. Zaraz zobaczymy. Ania gotuje jakieś jedzonko. A jak nie, to będę musiał zdjąć osłonę silnika, którą niestety teraz nie będę zdejmował. Na pewno. Prędkościomierz mamy na nawigacji. W razie potrzeby. Lecimy. Rączki ugryzione. Dobra.
Pokaż, gdzie jest nasz prędkościomierz.
Tu. Nie, tu.
To jedziemy.
Próbujemy, coś tam pomacałem. Nagrania bardzo takie twarzowe wyszły, głównie mój ryj. I działa! Nie działa. <laughs> A może jakieś powyżej jakiejś wartości? Coś tam się chybocze, dobra. Chybotą się zawsze.
Do 40 jest 0. A szybciej nie możemy jechać.
Nie no, działa co? Coś. Ważne, że kilometry działają, temperatura i paliwo. Reszta mnie nie interesuje. Za dużej tu już tutaj ilości ikonek nie ma, całe szczęście. No, w razie czego mamy tu prędkościomierz. Bo to jest rondo w rondzie na rondzie.
Rondo z rondem przez rondo.
Uuuu.
O, no gdzie przed niego się wpychasz?
Czy przed nowego Ducatosa. Siemaneczko, mordeczko. Great Britain.
No dobra, to na autostradzie sprawdzimy, jaka jest prędkość rzeczywista, a jaką pokazuje nasz prędkościomierz.
Vamos, vamos. Jeżeli pokażę.
O ile pokaże. W drogę. I wioseczka kamperków.
Nie działa.
O, jaki nasz! Był tam.
Zero. O! Podskoczył. Ale musiał się niedawno złomotać, bo normalnie działał.
Dzisiaj, dokładnie. No nie może być wszystko działające. Dzisiaj naprawiliśmy maskę. No nie wal w to, bo zaraz coś się stanie. Jeszcze coś innego przestanie działać.
Dobra, tu mam prędkościomierz, jadę. Zrobiliśmy 100 metrów na przeciągu kilometra. Profesjonalny serwis kręcenia zegarów. Niemiec płakał, jak sprzedałem. Bo jeszcze jest opcja, że ta linka jest tu odpięta. Z zegarami. Potrzebował... Tam masz śrubokręt krzyżaka.
Mam.
Podaj mi go.
Przynajmniej miałam. Mam dalej. Jest pewnie.
Gorzej jak zaraz coś się wykręci i będzie gorzej niż było.
Kto deski rozdzielczej nie rozkręcał nad plażą, niech pierwszy rzuci kamieniem.
A czekaj, pokażę widzom widok, przy jakim rozkręcamy tą deskę. A, takie tam normalna sytuacja hiszpańska. Trochę chmurek, morze, palemki.
Dwie śrubki.
Nagrywam to, bo w razie czego to obejrzymy sobie, co zrobiłeś i może będziemy mogli to cofnąć.
<laughs> Czyli to, że zepsuję teraz.
<laughs> Gdyby coś poszło nie tak. No stary zaraz wszystko odepnie. Zajrzyj mi tam z kamerą.
Linka się wpięła. Od prędkości bierze.
Tylko dobrze ją zepnij, żeby teraz dobrze ten pokazywała.
W mirach teraz będzie pokazywać, tak?
W mirach? Mira, złoto i kadzidło, bo dzisiaj Trzech Króli.
Nie wiem. Wypięła nam się tu linka. I powinna być teraz gitara.
Taśmę trochę?
No to powinno zaskoczyć. Dobra! Skręcamy, próbujemy. Wygląda na tak, jakby była wypięta linka tak. Się wytrząsała biedna. Jak dobrze, że tą deskę rozdzielczą rozkręcałem z Sebastianem, to przynajmniej wiem, co i jak to w miarę działa. Bardzo mi się podoba ten system budowania kampera.
Dwie śrubki.
To jest w ogóle już hit nad hity, nie? Zaraz będziemy testing robić szefowo, zobaczysz.
Ja zapinam pas w takim razie, bo prędkość mnie nie zawiedzie. No to ostatni rzut na nasz widok z warsztatu mechanicznego.
Paliwo działa. Ikonki, bo inaczej tego nie nazwę. Są. Pali. Światło pokazuje. Bieg wrzuca. Uwaga, jedziemy. Mów mi, mechaniku, jak ta pszczółka, pracowita muka.
Poczekaj, poczekaj, bo zaraz się okaże, że nawet pokazuje dobrą prędkość.
Nie ma opcji. No, zbliżoną. Brawo, Michał. Piąteczka, high five.
<laughs> Czekajcie, czekajcie i teraz tak, nawigacja pokazuje ile? 38. A tutaj?
Niecałe 40. 40. Ty! Bo jeszcze wziąłem i naprawiłem.
Ho! Zaraz się okaże, że pokaz będzie pokazywać dobrą prędkość.
Tylko nie skrzynia w biegi wrzucę jeszcze do tego.
No, to jest ważniejsze.
No.
Fajne rądko z latarnią.
O, żeby nie było tak kolorowo, udało się ten licznik zrobić, ale właśnie się okazało, że jedynka i dwójka nie wchodzą nam na starcie i mamy awarię chyba skrzyni biegów w tym momencie. Udało nam się autostradą dojechać, bo na tak zwanym międzygazie gdzieś to nam wchodzi i się dzieje. Natomiast właśnie idziemy na spacer zobaczyć mieszkanie, które wynajmujemy, uwaga, na miesiąc. Dla siebie, dla naszych gości, dlatego, żeby też ponaprawiać pewne rzeczy, zrobić, żeby było wszystko ok i żeby móc ruszyć dalej na spokojnie, a dzisiejszy dzień z dużą ilością wrażeń. No tak nam dziadek nie dał dawno popalić, chyba jeszcze od momentu jego budowy, więc spacer, odpoczynek i zobaczymy co dalej, jak to dalej będzie wyglądało. Na pewno zobaczycie. Dziękujemy Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka i zapraszamy już do kolejnego. Do zobaczenia.